Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Teologia.
O czym są te studia?
Teologia to nauka o Bogu. W znacznej mierze oparta jest na dorobku filozofii. Mówi się nawet, że filozof to człowiek, który potrafi zadać wszystkie możliwe pytania. Teolog zaś potrafi na nie odpowiedzieć. Czy aby studiować teologię trzeba wierzyć? Pewnie nie, choć sytuacja niewierzącego teologa przypomina trochę pozycję, w której znajduje się racjonalista badający ukryte życie krasnoludków.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia kropka p l, tam z łatwością odnajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą wnikliwość, talent humanistyczny, filozoficzne podejście, zainteresowanie religią, bezkrytyczność, podporządkowanie autorytetowi.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak posługiwanie się narzędziami filozoficznymi, umiejętność interpretacji Pisma Świętego, znajomość magisterium Kościoła, posługiwanie się prawem kanonicznym, rozumienie dzieł sztuki o charakterze religijnym.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak teologia moralna, teologia dogmatyczna, Nowy Testament, historia Kościoła, teologia rodziny.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Teoria czasu świętego Augustyna, cywilizacja życia i cywilizacja śmierci w pismach świętego Jana Pawła drugiego, środki antykoncepcyjne w pismach świętego Jana Pawła drugiego, małżeńska etyka seksualna.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają bycie katechetą, zostanie doradcą małżeńskim, pracę na rzecz Kościoła, karierę naukową, pracę w redakcjach czasopism religijnych.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje uzyskasz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.